Witajcie. Wymienię sobie wspornik stabilizatora i gumy stabilizatora drążka reakcyjnego, tego tam w środku. Także zacznę od tego stabilizatora tu z tej strony. Jak będziecie odkręcać koło kluczem fabrycznym, trzeba uważać, bo jedna śruba była tak dokręcona, że musiałem odkręcać czymś innym. Zapsikane mamy śruby. 17, 17, może przedłużka? Nie. Poluzujemy. O, łatwo poszło. Drugi. Dobra, poluzowane mamy. Żeby nam całkowicie nie opadła tarczka, półośka, zwrotnica, zwrotnica z amortyzatorem. Ją tutaj sobie podlewarujemy. O, już mi się obraca. Obraca mi się ta w środku śrubka. No więc dobrze, jestem z imbusikiem piątką. I żeby wykręcić, przytrzymuję sobie tu w środku i wykręcamy. Dobra. Nakrętka spadła. Tu jest za nisko, podciągnąłem, żeby łatwiej. O, widzicie, samo wypadło. Także jak widzicie, tu jest otwór imbusowy. Też, no, on nie jest jakoś bardzo sfatygowany, ale wymieniam gumy, bo troszkę mi się tucze, także on też już jeszcze trochę, znając moje szczęście, pewnie by za jakiś czas padł. Ten wspornik z drugiej strony natomiast nie miał w środku tego sześciokąta imbusowego, tylko ma tu taką faskę zrobioną, żeby można było sobie klucz 17 założyć. No więc dobra. Na razie póki mamy luźny drążek reakcyjny, ja sobie wezmę i wymienię gumy drążka reakcyjnego, które tam są pod spodem, więc przejdziemy sobie pod spód, zrobimy taki podwójny, można powiedzieć, serwis na jednym filmiku.
Nie mam za bardzo jak Wam pokazać. Guma drążka reakcyjnego znajduje się tu gdzieś. Tam przyświecam, widać jedną śrubkę. Druga śrubka jest z drugiej strony, także ja już sanki mam poluzowane, żeby się do tego dostać. Tu wykręcę. Kluczyk 13, wykręcę z tej strony i wejdę na kanał, będę kręcił dalej. No i ja tu już sobie... Ciekawe, czy to odświeżanie da się. O, dobra. Ja już sobie te sanki podkręcałem. Tu mamy tą poduszkę ściągniętą. Z drugiej strony też mamy poduszkę ściągniętą. Do tej poduszki jest jednej tu dojście jest tu od góry za drążkiem kierowniczym. I tu od tyłu mamy jedną śrubkę. Czyli dwie śrubki, takie kowadełko trzeba będzie wyciągnąć. I tu, a kurczę. I z drugiej strony mamy też, o, tu śrubeczka jest jedna, druga jest z drugiej strony, musimy jakoś, tam jest cięższy dostęp niż z tej drugiej strony, bo z tej drugiej strony łatwo przełożyć, a tu rękę, a tu skrzynia nam będzie trochę przeszkadzała. Także pokombinujemy, wykręcimy i będziemy starać się wymienić tą gumę. No niestety tu ciężko mi jest jakoś trzymać tą kamerę i jednocześnie kręcić, także pokażę efekty. A jeszcze dodatkowe, o kurczę, wpadłem do wody. Dodatkowe utrudnienie, taki kanał. Na pustakach się robi i na desce. No i mam już te gumy odkręcone. To już drążek mi pracuje. Śrubkę spróbuję wykręcić. Wyciągnąć, znaczy się. O, gdzie ona poleciała? Tam poleciała. Zaraz magnesik weźmiemy i wyciągniemy. No i teraz musimy ściągnąć tą objemkę i potem z tej objemki, znaczy z tego drążka tą gumę. No więc dobrze, ściągnąłem już gumę z drążka reakcyjnego. Odkręciłem tą tylną śrubkę, odkręciłem kluczem płaskim, przednią z tej strony poluzowałem, a potem sięgając tam koło skrzyni, żeby się nie bawić, znalazłem taką lukę i z tą przeduszką udało mi się po prostu ją wykręcić ręcznie, nawet bez używania jakiejś pokrętki.
No potem udało się ściągnąć tą blaszkę. Ona ciężko tu chciała zejść na samym końcu, bo ma tu poszerzenie takie i po prostu przez ten fragment trzeba siłowo jakoś to wyciągnąć. No i potem oczywiście guma schodzi. Tak sobie rozszerzyć ją trzeba delikatnie, żeby po prostu z drążka zeskoczyła. Teraz mamy nową gumę. Trzeba ją po prostu założyć na swoje miejsce tam, potem wcisnąć tą blaszkę i skręcić. Także ja tu jeszcze wyczyściłem już, bo troszkę błotka takiego różnego było. Kompresorkiem przedmuchałem i idziemy działać dalej. Nawet nie sądziłem, że tak łatwo mi się uda wcisnąć tą gumę, bo wziąłem ją po prostu, położyłem tak pod drążkiem reakcyjnym, jak miałem, czy stabilizującym, jak ktoś nazywa, tak nazywa. I tak ją położyłem i wcisnąłem po prostu ten drążek o, w tą stronę, docisnąłem w dół i ona ładnie tam mi wskoczyła. Teraz wystarczy ją obrócić i będziemy zakładać obejmę i skręcać. No więc jak widzicie, blaszka jest założona na swoim miejscu, ona jeszcze nie doszła do końca na sam dół, ale tu już śrubeczki zrobią swoje. Także zaczynam to wszystko skręcać, zacznę od tej strony, potem tamtą, przyłapę tylko śrubki i potem raz jednej, raz drugiej, po trochu, po trochu do celu. No więc kontynuujemy zabawę. Tam już z jednej strony, z drugiej strony jest guma dokręcona, znaczy nie dokręcona, jest przykręcona, nie jest dokręcona do oporu. To wszystko dokręcimy sobie jak już będzie samochód stał na kołach. Teraz zajmiemy się zakładaniem drążka. Drążka stabilizacyjnego, reakcyjnego, wspornika. Już drążek stabilizacyjny zakładamy. On podobnie jak tamten był na klucz sześciokątny, imbusowy, ampulowy, ambulowy. Adrian mnie poprawi pewnie. Dobra, tu wchodzi. Jest trochę za nisko, więc musimy podlewarować. Może lewarek opadł. O, i już tu ładnie nam się wpasował. I przykręcamy nakręteczki. Takie ładne nakrętki tu są. Z podkładką od razu sprasowaną.
Dobrze, resztę dociągnę, jak znajdę kluczyk ten imbusowy. Mam, o, dobrze. Tu sobie przytrzymam. Na wszelki wypadek, chociaż one są fabrycznie zblokowane. O, to chyba, przepraszam bardzo. To chyba jest szesnastka. Ale gafa. Dobrze, więc mamy skręcone. Tu tego nie dokręcam od razu. Ten drążek, dlatego że on już tu na sztywno jest, on ma taki tu przegub jak końcówka drążka. Zakładam koło, opuszczamy i będę skręcał sanki i skręcał też tam będzie miejsce na kluczyk po skręceniu sanek płaski, żeby dociągnąć mocowanie tych gum drążka reakcyjnego, a dobrze by było, żeby one były ułożone po prostu w tej pozycji, w której tak jakby to powiedzieć jałowo będą się znajdowały. Także do zobaczenia pod spodem. Dobrze, więc podlewarujemy sobie trochę do góry, bo nam śrubka nie sięga. Przesunąłem kamerę. Więc tak, tu mam podłapane już jedną stronę pod kierowcą, teraz drugą stronę. Nie wiem, czy będzie widać w kamerze, czy nie. Zobaczymy. O, troszkę jest. Trzeba cofnąć. O, jest widać. Trzeba cofnąć trochę sanki, bo nam się nie zbiegły otwory. Dlatego nie skręcałem do końca tamtej strony, żeby mieć tu jeszcze możliwość korekty. No więc udało się przyłapać. No więc teraz będę musiał tu przez te szczeliny, jedną z tej strony, drugą z tej strony, tu gdzieś, dokręcić tą śrubkę i od przodu. O, z drugiej strony będę musiał się dostać tam. Tu mam bardzo ładny dostęp. Bardzo fajnie będzie. Tu będzie troszkę gorzej. Będę musiał tu koło zejścia drążka kierowniczego.
Przełożyć rękę i tam się dostać też do tej śrubki tam za tą uszczelkę, tą harmonijkę od maglownicy. Także w sumie to by było na tyle. Ja podokręcam te śrubki i z tego miejsca oczywiście standardowo zapraszam Was do subskrybowania, lajkowania, komentowania i oglądania kolejnych filmów, innych filmów, które Was zainteresują. Na razie trzymajcie się. Cześć! I tak mozolnie sobie po trochu kręcę.